Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, czy on, ona jest wierny, wierna? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, dwójka mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Dziewiątka monet. Wynik, odpowiedź, rada, siła. Sedno, dwójka mieczy. Dwójka mieczy pokazuje osobę, która musi podjąć decyzję, przy czym rozpaczliwie broni się. Jest niespokojna. Opaska na jej oczach uniemożliwia jej kontaktu z otoczeniem. Opaska utrudnia jej zobaczenia stanu faktycznego. Opaska, która zasłania oczy, jest potwierdzeniem wewnętrznej walki, jaką sobą toczy. Jedyną formą protestu jest milczenie. Czuje wewnętrzne rozdarcie i taką niemożność podjęcia decyzji. Co wychodzi naprzeciw? Dziewiątka monet. To jest utrata samokontroli, odpowiedzialności i rozsądku. To jest utrata materialnego bezpieczeństwa, utrata niezależności finansowej, rodzinnych dóbr materialnych. To są również nowe przyjaźnie i taka wygoda. Wynik, odpowiedź, rada, siła. Karta siła pokazuje dosłownie siłę, którą mamy w sobie i dzięki której możemy osiągnąć swoje cele. Albo ta osoba ma dużo siły w sobie i determinacji. Tutaj jest pokazana równowaga między rozumem a instynktem. To jest silna świadomość swojej wartości. To jest odwaga, namiętność, akceptacja swojej seksualności. To jest miłość żywa i seks przeżywany namiętnie. Ale pytanie jest, czy on, ona jest mi wierny, wierna? To odpowiadam nie.
Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Oraz zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.